Witajcie, witajcie, przed Wami Paddington za granicą pana Michaela Bonda od wydawnictwa Znak Emotikon. I słuchajcie, zaczniemy tutaj może od cytatu. Obudziłeś się już, Paddingtonie? Zawołała pani Brown, pukając do drzwi. Nie, nie zupełnie, odkrzyknął Paddington niewyraźnie, bo właśnie próbował wepchnąć pod szafkę słoik z marmoladą. Chyba skleiły mi się powieki. Jak ja uwielbiam książki o tym niesfornym misiaczku, bo zawsze przypominają mi się moje małe szkraby. Wiecie, on również ma w pokoju okropny bałagan, no i kiedy tylko zachodzi nagła potrzeba, wszystko oczywiście chowa po kątach, byleby tylko nikt z dorosłych tego nie zauważył. Przy czym choć nie lubi kłamać, to jednak zdarzają mu się wymówki, które no, stara się dostosować tak, żeby zawierały w sobie chociaż zalążek prawdy. I w tej części nasz misiaszek wyruszy w podróż, no i chociaż samo hasło nie ma w sobie żadnych niebezpiecznych rzeczy, to jednak dla Paddingtona oznacza, że musi zabrać tylko najpotrzebniejsze rzeczy, czyli wszystko. No bo co zrobić, kiedy wszystkie jego rzeczy są dla niego najpotrzebniejsze? Następnie mały problemik na lotnisku, no bo jak żeby inaczej, w końcu to nie jego wina, że droga do hotelu nie jest łatwą sprawą, a nieszczęścia same proszą się o jego uwagę. Również to nie jego wina, że dali mu tak odpowiedzialne zadanie, jakim było patrzenie na mapę, a po prostu to wszystko go już przerosło, przez co się troszeczkę zagubili. Same kłopoty i kłopociki, które uczą, że no, wycieczka niekoniecznie musi być sprawą trudną, wystarczy się tylko bardziej zaangażować i bardziej wszystko zaplanować. Książka pokazuje, że nikt nie jest idealny, a i wizyta u wróżki nie musi być od razu wielkim kłopotem. Czasem po prostu trzeba spróbować czegoś innego, żeby się dowiedzieć, czy wszystko jest stworzone dla nas, czy tylko akurat niektóre rzeczy dobrze po prostu nam robią. No, niemniej jednak dziecko, które czyta tą bajkę, dowie się, że właśnie z każdych tarapatów można wyjść obronną ręką. Zawsze istnieje jakieś wyjście, jakaś droga, która wyprowadzi nas do celu. Nieważne, ile zakrętów sobie wymaga. Zawiera. I tak, w międzyczasie misio zadaje też bardzo dużo cennych pytań, które no dla dorosłych mogą być błahostkami, ale dla dzieci faktycznie mogą być dosyć problematyczne, kiedy nie znają na nie odpowiedzi. Wiecie, maluchy wywnioskują z nich, że jeśli czegokolwiek nie wiedzą, to po prostu zawsze mogą o to zapytać. No, czasem lepiej pytać więcej, niż udawać, że coś się wie i mieć przez to same kłopoty. Misio tutaj uczy, że kto pyta, nie błądzi, a ja jak najbardziej podzielam jego zdanie. No i przede wszystkim polecam książeczkę jako prezent świąteczny. Jak się nie mylę, to jest chyba część czwarta.
No i każdą z nich oczywiście można czytać osobno, ale powiem, że fajnie jest, kiedy każda książeczka ma tam też swój inny kolorek, kiedy poustawiamy je na półeczce i o, mam serię o Paddingtonie, możemy przeczytać, możemy zobaczyć, co jest. No ona jest niby dla dzieci cztery plus, ale powiem Wam, że moja córka ma dwa lata i trzy miesiące i ona też uwielbia przeglądać. Patrzy i sobie patrzy, tylko tak się dziwi, że nie kolor, nie kolor, <laughs> w sensie, że nie są obrazki pokolorowane, ale są właśnie takie zarysy, zalążki jakichś tam y, obrazów, przez co ona może się też domyśleć, podziałać sobie wyobraźnią, czemu to jest tak, czemu to jest tak. Dla niektórych nie wszystkie kolory potrafi też wymówić, więc może się domyślić, że to może być taki, to może być taki. Także wydaje mi się, że ta bajeczka też działa w jakiś tam sposób na ich wyobraźnię. No i przede wszystkim, mówię, każda z tej części jest w innym kolorze, przez co często może powiedzieć na przykład rodzicom, bardziej zapamiętać, powiedzieć, mama, ten kolor mam, ten kolor mam, jeszcze przydałby mi się ten, a co było w tym? Ano w tym kolorze było to. I automatycznie już nam się rodzi jakiś tam zalążek poruszanej pamięci, tematyki, że ona sobie szufladkuje, że już powiększa sobie tą całą pamięć dziecięcą, no bo nie ukrywajmy, do, te książeczki są jeszcze dla dzieci, jeszcze albo już, <laughs> przez co no, no może sobie po prostu, wiecie, ciężko mi się teraz wymawia, bo jestem po chorobie, ale ogólnie chodzi o to, że te książki uczą i naprawdę pobudzają nie tylko wyobraźnię, ale i pamięć. Ułatwiają też w późniejszym czasie zapamiętanie wielu rzeczy, choćby właśnie rozpoznawanie kolorów, uczenie wyobraźni, wyobrażenie sobie różnych rzeczy, jakie mogły być, jak oni mogliby zareagować na przykład na jego wizyty, na jego problemy, jakby oni je rozwiązali, jak zrobił misiaczek, czy ja bym zrobił tak samo. Także te książeczki po prostu uczą. No, każdego, wiadomo, każdego czego innego. Bo jeden dopatrzy się czegoś, drugi dopatrzy się czegoś innego. Jak mówię, każda recenzja może być taka sama, ale każdy zauważy coś innego. Tak samo jak dziecko. Nie ma dzieci identycznych. Każde jest inne. Ok, więc książeczka jest moją polecajką świąteczną. No i do usłyszenia. Pa, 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 pa.